Jeszcze trzy dni temu, jak mijał trzynastego grudzień, myślałem, że to dobrze, że mówię to, co czuję. Spójrz w moje oczy, sprawdź, czy dojrzysz prawdę, bo mam szczerze wyjebane w to, czy znasz mnie. Daj mi te prochy albo odstaw mi je. Weź ten nóż i może przelej mą krew. Szczerze, powoli czuję się jak dziwka. Nikt normalnie już nie spojrzy, ale każdy wykorzysta. Chcesz, to możesz głośno, co tam szepczesz se pod nosem. Wasze słowa dla mnie gorzkie, no to bardzo proszę. I nie słodź teraz mi, bo to się nie skończy dobrze. Chcesz wiedzieć, co ja robię, chcesz to wszystko dostrzec, ale ci nie powiem, nie pytaj, nie ma sensu. Nie przekupisz mnie, ja nie chcę interesów. Wszystkie odpowiedzi, których szukasz, znajdziesz tutaj. Nie powiem nic, bo nikomu już nie ufam. Nie powiem nic, nie pytajcie mnie o sprawy. Uwielbiam dźwięk ciszy, to wchodzi mi już w nawyk. Mam na imię nikt, nie mam własnej twarzy. Nie szukaj mnie, jak poszukujesz rady. Obserwuję cię, jak przechodzisz przez ulicę. Obserwuję cię, jak tracisz własne życie. Widzę, jak płaczesz, krzycząc na całe gardło. Słyszę wołanie o pomoc, wiem, co ono wywarło. Ale, ale to nic nie da, ludzie są głusi i ślepi. Całą ich drogę znów telefon im oświetli. Ja nie jestem nikim, kogo znasz, kto istnieje. Jak wypowiadasz słowa, ja jestem twoim echem. Idziesz sam nocą, jestem ukrytym cieniem. Gdzieś w kącie twojego oka tam ja widnieję. Nie jestem w stanie się w nic zaangażować. Widzisz te straty, to twoja jest w nich rola. Nie powiem nic, ale wiesz, co ja o tym sądzę. Czujesz ten wzrok, wiesz, że patrzę ciągle. Przychodzi cię dreszcz, lina staje w gardle. Czy wiesz już, czym jestem? Jestem twoim strachem. Nie powiem nic, nie pytajcie mnie o sprawy. Uwielbiam dźwięk ciszy, to wchodzi mi już w nawyk. Mam na imię nikt, nie mam własnej twarzy. Nie szukaj mnie, jak poszukujesz rady.